Co sprawia, że lubimy się bać? Dlaczego jedni sięgają po horror, a drudzy po powieści przygodowe? Żeby odpowiedzieć na te pytania, musimy najpierw odpowiedzieć sobie na inne. Czym jest strach i jak strach na nas wpływa?
Studio Hexagon przedstawia.
Strach towarzyszy człowiekowi od zawsze. To dzięki niemu przetrwaliśmy jako gatunek i budzi w nas w sytuacjach kryzysowych instynkt przetrwania. Gdy znajdziemy się w sytuacji zagrożenia, reaguje zarówno nasze ciało, jak i umysł. Na tej planecie nie ma osoby, która nie odczuwa strachu, chyba że wynika to z jakichś schorzeń psychicznych i uwarunkowań. Każdy kiedyś przeżył sytuację, w której towarzyszył mu strach. Mogło to być cokolwiek, rozwścieczony jamnik, pseudokierowca rajdowy robiący z ulicy tor wyścigowy, albo zwyczajnie strach, który wywołała twórczość, czy to filmowa, czy też literacka. Nieważne. Niezależnie od swego pochodzenia strach rodzi się w mózgu, w ciele migdałowatym, które następnie przesyła impulsy do podwzgórza, co skutkuje produkcją adrenaliny przez organizm. Jak czytamy na Neuroexpert, funkcje ciała migdałowatego są zróżnicowane i obejmują przetwarzanie emocji, kontrolę reakcji na stres oraz procesy związane z pamięcią emocjonalną. Nieprawidłowości w działaniu tej struktury mózgu mogą prowadzić do zaburzeń emocjonalnych i lękowych, a nawet do wystąpienia depresji i innych problemów psychicznych. Tak więc w sytuacjach dla nas niekorzystnych wytwarzamy wtedy więcej hormonu strachu. Nasze mięśnie się napinają, a serce bije szybciej. To naturalne przygotowanie ciała do walki lub ucieczki przed zagrożeniem wykształciło się w człowieku w wyniku ewolucji. Każda emocja inaczej wpływa na zachowanie się naszego organizmu. Strach jednak jest wyjątkowy. Czytając tak dla przykładu opis w książce, że coś wyskoczyło z szafy na naszego bohatera i ten miał nogi jak z waty, doskonale rozumiemy, o co chodzi, ale jednak czy zawsze w pełni potrafimy go zrozumieć? Wiemy tak z logiki, co może czuć, ale nie zawsze jesteśmy w stanie współdzielić z nim ten stan. Samo stworzenie więzi emocjonalnej z bohaterem jest oczywiście zależne od kilku czynników. Podstawą w takim opisie, jakim jest wyskoczenie czegoś z szafy, jest oczywiście sama konstrukcja tego opisu i to, z jakich elementów się składa. Czy jest szczegółowy i ukazuje stan naszego bohatera, rozbijając to, co dzieje się w jego głowie i z jego ciałem na czynniki pierwsze, czy też może opis jest dynamiczny i pozwala nam uchwycić tylko pewne niezbędne do zrozumienia przedstawionej sytuacji elementy. Innym czynnikiem może być samo wykreowanie bohatera. Przecież nie musimy go lubić. Możemy życzyć mu dobrze i liczyć, że nic złego się mu nie stanie, Albo a niech potwór z szafy go zeżre, bo przecież nic mi po nim. Najważniejszym moim zdaniem czynnikiem jest oczywiście własne doświadczenie umiejscowione odpowiednio w czasie. Wyobraźcie sobie, że czytacie, jak ptak wpada okno naszego bohatera. Jeśli już mieliście z tym do czynienia, to z pewnością przypomnicie sobie tę sytuację i pomyślicie coś w stylu: faktycznie, to było straszne. Machniecie ręką i będziecie czytać dalej. Jeśli natomiast nie doświadczyliście tego, to możecie pomyśleć, że takie coś mogłoby sprawić, że się faktycznie przestraszycie. Chyba że ktoś ma taką psychikę jak ta postać z filmu, to taki opis nie zrobi na nim żadnego wrażenia.
I już wiem, że w jego psychice czai się strach. On jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że wkrótce będzie miał pełne portki.
Weźmy pod uwagę jeszcze wydarzenie, którego prawdopodobieństwo jest bardzo małe, ale wciąż istnieje. Chodzi mi o to, że czytacie, jak ptak wpada w okno i w tej samej chwili to się dzieje naprawdę. Podczas lektury to, co się dzieje w tekście, dzieje się również w świecie rzeczywistym. To już całkowicie zmienia odbiór czytanego tekstu. Wtedy znajdujemy się na miejscu bohatera i wiemy, co tak naprawdę mógł czuć. Ogólnie reagujemy na strach emocjonalnie, ale stopień tej reakcji zależy też od konkretnej osoby. Ci, którzy unikają sytuacji niebezpiecznych, gdy się już taka pojawi, zareagują na nią mocniej niż ci, którzy na co dzień wykonują przykładowo zawody związane z wieloma niebezpieczeństwami. Strach wynika także z ludzkiej zdolności do łączenia faktów. Uświadamiamy sobie, że dana sytuacja może być zagrożeniem, ponieważ sami już jej kiedyś doświadczyliśmy, bądź też nasza zdolność do abstrakcyjnego myślenia sugeruje nam, że dana sytuacja lub zachowanie może spowodować niebezpieczeństwo. Tak więc powiedzenie im mniej wiem, tym lepiej śpię jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Wiedząc już oczywiście bardzo pobieżnie, jak strach na nas wpływa, jaki hormon powoduje zmiany naszego postrzegania i zachowania i to, gdzie zachodzą procesy z tym związane, przyjrzymy się temu, co warunkuje to, że jedni chcą się bać i traktują strach jako rozrywkę, a drudzy preferują inne formy. Powiedziałem pobieżnie, ponieważ źródeł naukowych związanych ze zjawiskiem strachu jest multum i dotyczą one różnych życiowych aspektów. Ja skupiam się jedynie na gatunku, jakim jest horror. Zainteresowanie literaturą grozy i traktowanie strachu jako formy rozrywki może wynikać z kilku czynników. Na przykład adrenalina. Strach może wywołać reakcje fizjologiczne, takie jak przyspieszone bicie serca, co niektórzy mogą odczuwać również jako ekscytujące. W cudzysłowie bezpieczne ryzyko.
Czytanie literatury grozy lub oglądanie filmów pozwala na doświadczenie strachu w bezpiecznym środowisku. Możemy w wyobraźni otrzeć się o pewne mroczne lub makabryczne sceny, które stworzą, nazwijmy to sobie, symulację, ale jej jakość będzie zawsze zależna od siły wyobraźni danej osoby. Kolejnym elementem jest ciekawość. Ludzie są naturalnie ciekawi i mogą być zainteresowani eksploracją nieznanych, mrocznych aspektów ludzkiej psychiki, które są często przedstawiane w literaturze grozy. Przecież gdyby tak nie było, to nikt nie tworzyłby takich treści. A poza tym chyba mamy w sobie coś takiego, co kusi nas, żeby zobaczyć coś, czego nie powinniśmy oglądać. Coś, co ma swoją mroczną stronę, pewien zakazany owoc. Bo przecież każdy człowiek, który jest osobą moralną i to nie w jakimś tam wygórowanym stopniu, potrafi odróżnić dobro od zła. Każdy posiada swój kompas moralny, więc świadomie chce zobaczyć, jak może wyglądać przeciwieństwo jego własnej moralności. Podobnie jest z naszą empatią. Czytelnicy mogą utożsamić się z bohaterami i doświadczyć ich strachu, co może prowadzić do większego zrozumienia bohatera. Nie każdy jednak ma takie same reakcje na strach. Dla niektórych intensywne emocje wywoływane przez literaturę grozy mogą być nieprzyjemne lub przerażające, a nie ekscytujące czy interesujące. To może zależeć od indywidualnych różnic, takich jak osobowość, doświadczenia życiowe, a nawet genetyka. Wszystko to wpływa na to, jak reagujemy na strach i dlaczego niektórzy z nas czerpią przyjemność z literatury grozy, podczas gdy inni wolą unikać tego rodzaju doświadczeń. Literatura horroru to bogaty i różnorodny gatunek, który na przestrzeni wieków ewoluował i przybierał przeróżne formy. Oto kilka głównych powodów, dla których literatura horroru jest pociągająca. Pamiętajmy jednak, że jest to taki rodzaj literatury, gdzie każdego z nas może przykuwać coś zupełnie innego. Dlatego napiszcie w komentarzach, dlaczego wy kochacie horror, jakie elementy w horrorach podobają wam się najbardziej, co was urzeka, a co denerwuje. Horrory często poruszają fundamentalne pytania dotyczące ludzkiej natury, zła, śmierci i nieznanego. Tajemnicze postacie, miejsca czy przedmioty, o których autor specjalnie nie ujawnia żadnych informacji albo robi to bardzo ostrożnie, żeby trzymać nas w niepewności, po to, żeby w pewnym sensie zmusić nas do dalszego czytania, żebyśmy na koniec mogli zadowolić naszą ciekawość i tym samym osiągnąć satysfakcję. Podobnie jak w przypadku oglądania horrorów, czytanie przerażających historii wywołuje emocje i uczucie adrenaliny, co może być ekscytujące, ale niestety forma pisemna nigdy nie będzie tak przerażająca jak film czy nawet audiobook. To jednak jest temat na inny materiał, który również zamierzam opracować. Bezpieczna konfrontacja z lękami. Literatura horroru pozwala czytelnikom obcować z lękami w kontrolowany sposób w świecie fikcyjnym. Autor, opisując jakiś lęk, stara się odwzorować w tekście najlepiej, jak tylko się da, emocje towarzyszące osobie, która z takim lękiem się mierzy. No chyba że autor nie miał czasu, żeby zrobić odpowiedni research i zrobił opis na własne widzimisię. Ważną kwestią są również elementy wzbudzające strach. Opisy wizualne i dźwiękowe, czyli detaliczne opisy przerażających scen dźwięków i obrazów, które pobudzają wyobraźnię czytelnika. Przykłady. Skrzypiąca podłoga, krople deszczu uderzające o parapet, świst wiatru, uderzenia za ściany. Następnie mamy wprowadzanie elementów, które są nieznane i niezrozumiałe, co ma wywoływać lęk przed ich tajemniczym pochodzeniem, jak dziwne zachowywanie się ludzi, zwierząt czy jakieś zjawiska parapsychiczne. Do tego dochodzi manipulacja psychiką bohaterów i czytelników poprzez narrację, retrospekcję i niepewność, kończąc na przemocy i makabrze. Opisy fizycznej przemocy, krwawych scen, które wywołują odrazę lub strach, choć jest to związane z osobistą definicją grozy. Mnie osobiście nie rusza taki Jason, który morduje maczetą, ale już taki obcy Ridleya Scotta to już dla mnie groza najwyższego szczebla. Nie obeszłoby się bez stopniowego budowania napięcia, gdzie czytelnik oczekuje na przerażające wydarzenie, ale nie wie, kiedy dokładnie ono nastąpi. Coś jak jumpscare w filmie, którego możemy się spodziewać, bo jesteśmy o tym subtelnie informowani poprzez odpowiedni kadr, muzykę czy nawet zachowanie bohatera. Tylko że oczywiście w filmie zrobi to dużo większe wrażenie, ponieważ ten bazuje na naszych wszystkich zmysłach, w przeciwieństwie do tekstu. Wiemy, że za chwilę potwór z szafy wyskoczy na bohatera, ale mimo to ta scena dalej jest straszna, nawet jeśli z szafy nie wyjdzie zombie, tylko chomik. Literatura horroru jest bogata i różnorodna. Oferuje czytelnikom głębokie i intensywne przeżycia emocjonalne poprzez odpowiednie wbudowane narracje, atmosferę i postacie i przedstawienie tego, czego się mamy bać. No właśnie, czego mamy się bać? Jak możemy skatalogować strach? Najważniejszymi rodzajami strachu, jakkolwiek to brzmi, mogą być strach biologiczny. Powstaje, gdy człowiek znajduje się w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia. Na przykład strach przed śmiercią, gdy cierpimy na poważną chorobę, lub lęk, który odczuwamy idąc samotnie nocą przez ciemną ulicę. Strach społeczny występuje, gdy dana osoba obawia się wchodzić w relacje z innymi ludźmi. I nie jest to fobia społeczna skutkująca obawą przed wyjściem z domu, by nie spotkać kogoś innego, a strach pojawiający się na przykład w czasie ważnych wystąpień, podczas poznawania nowych osób, w momentach, gdy dana osoba jest poddawana ocenie przez inne osoby. Strach dezintegracyjny powstaje, gdy równowaga między człowiekiem a środowiskiem, w którym żyje, zostaje zaburzona. Na przykład sytuacja, gdy dana osoba nie może poradzić sobie z przeżytym wypadkiem, który zachwiał jej dotychczasową równowagę psychiczną. Strach przed pająkami, klaunami, dziurami i innymi obiektami, które wywołują u nas niesmak i obrzydzenie. Ogólnie rzecz biorąc, po prostu fobię. Mamy strach o życie lub zdrowie bliskiej nam osoby, strach przed śmiercią, przed odrzuceniem, przed ciemnością, strach przed wszystkim, bo możemy się bać dosłownie wszystkiego. Jednak czy to wszystko może udzielić nam jakiejś konkretnej odpowiedzi? Oczywiście, że nie. Każdy z nas jest inny, każdy ma inne przeżycia, wychował się w innym otoczeniu, w młodości miał innych idoli i wzorce. Psychika każdego z nas jest inna, co sprawia, że każdy z nas jest wyjątkowy i każdy z nas postrzega strach inaczej i to jest właśnie piękne. Wyobraźmy sobie, że piszemy opowiadanie grozy o, nie wiem, yy, ścigających brudnych naczyniach, co większość z nas potraktuje jako komedię, jako coś absurdalnego, ale czy ścigające naczynia będą tak samo idiotyczne dla osób z fobią brudnych naczyń? To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli interesują Was takie materiały, to napiszcie w komentarzach, o czym chcielibyście następny film. Możecie w tym celu napisać komentarz albo skorzystać z naszego maila, którego znajdziecie w opisie pod filmem i dokładnie przedstawić nurtujące Was zagadnienie związane z grozą. Tymczasem pora się żegnać, więc się żegnam. Dla studia Hexagon Maciek Ruszel.